Wykonajmy takie dodawanie dwóch wektorów. Dane są ich współrzędne, więc to jest prosta sprawa. Otwieramy nawias kwadratowy, następnie do tej współrzędnej dodajemy tą współrzędną i do tej współrzędnej dodajemy tą współrzędną. 2 plus minus 3 to jest minus 1. Minus 4 dodać 4 to 0. Taka jest współrzędna sumy tych dwóch wektorów. Następnie wyznaczymy długość tego wektora. Może tą sumę oznaczę jako wektor w. I teraz zobacz, tutaj mamy taki wzór na długość wektora. Więc musimy tą wartość podnieść do kwadratu. Otrzymamy wówczas 1, dodać i tą drugą wartość podnosimy do kwadratu. Mamy wtedy 0. Całość łapiemy pierwiastkiem kwadratowym i pod pierwiastkiem otrzymujemy 1, a pierwiastek kwadratowy z 1 to 1. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!